Andrzej Wasilewski, promotor Krzysztofa Włodarczyka, nadal mistrza WBC wagi junior ciężkiej po dramatycznej, ale zwycięskiej walce z Rachimem Czakijewem. Były emocje od pierwszych rund.
Były wielkie emocje, wielkie przeżycia, walka krwawa, bardzo twarda. No, przewidywaliśmy, że ta walka może wzbudzić wielkie emocje, ponieważ spotkało się dwóch prawdziwych fighterów, dwóch twardych bardzo pięściarzy. No ale że życie ułoży aż taki scenariusz, taką historię, że w pierwszej rundzie będzie bardzo głęboko pęknięty łuk brwiowy i tak dalej, to się nie spodziewaliśmy.
Były chwile zwątpienia, kiedy myślał pan sobie, że ten pas jednak zostanie w Rosji?
Miałem chwilę zwątpienia drugą i trzecią rundę. W połowie czwartej rundy zacząłem klepać, szturchać Krzysię, Małgosię Włodarczykową, żonę. Mówię, słuchaj Małgosia, coś zaczyna się zmieniać obraz walki, Krzysztof zaczyna panować środek ringu, zaczyna trafiać. Jeszcze jesteśmy w grze. Więc tak od połowy czwartej rundy zacząłem wierzyć, że coś się może zdarzyć. No a potem już oprócz jednego ciosu na dół, który Krzysztof przyjął, nawet mieliśmy podejrzenie, czy nie pękły żebra. Nie pamiętam, bodaj chyba piątej czy szóstej rundzie, no to już potem Krzysiek zaczął dominować przecież, kompletnie rozbił Czakijewa.
W kontrakcie podobno była klauzula rewanżowa. Czy są już jakieś rozmowy, czy Rosjanie już pytali o ten rewanż, czy do rewanżu dojdzie?
Nic jeszcze, żadnych rozmów nie było. Myśmy, powiem szczerze, ten kontrakt bardzo, bardzo pracowicie opracowywali, bardzo dokładnie, bardzo szczegółowo, więc my zobowiązań w tej sytuacji, która jest, nie mamy żadnych. Natomiast no, jak będzie bardzo ciekawa oferta, na pewno ją rozważymy.
W Polsce czy w Rosji?
Podejrzewam, że ewentualnie w Rosji, dlatego że na tym poziomie boks zawodowy w przypadku Krzysztofa składa się z dwóch elementów. Wyzwania sportowe i ambicje, druga sprawa, sprawa finansowa. Jeżeli Rosjanie, no, Rachim Czakijew, panowie stworzyli takie widowisko, że jeśli chodzi o stronę sportową, to wiemy, że jest doskonała, natomiast to musi się też zgodzić drugi element, czyli po prostu oferta finansowa. Czy nasi partnerzy ze strony rosyjskiej są w stanie przedstawić i są w ogóle zainteresowani w tym momencie taką walką rewanżową, tak naprawdę, to musimy chwilę poczekać. Mają 30 dni na poinformowanie nas o tym.
Czy są jakieś pomysły alternatywne wobec tej opcji rewanżu z Czakijewem?
W tej chwili żadnych. Na pewno Krzysztof potrzebuje, wymaga no minimum 4 miesięcy odpoczynku, tak żeśmy z trenerem Łapinem rozmawiali, ponieważ mało kto już dzisiaj pamięta, że Krzysztof się 3 razy szykował formę szczytową, 2 razy do walki z Mormekiem i praktycznie, no, tak jak Artur Szpilka, prawie bez przerwy jest w treningu, tak nie może być, no, jednak organizm wymaga regeneracji i tutaj no, naprawdę te 4 miesiące przerwy minimum są potrzebne Krzysiowi.
Chyba jest takie też uczucie satysfakcji po tej wygranej, bo było dużo głosów krytycznych, sceptycznych wobec i Włodarczyka, i grupy, no i promotorów też. Jednak wszystko zakończyło się bardzo fajnie.
Ja myślę, że nie szukajmy, nie przypominajmy sobie rzeczy niemiłych, tylko szukajmy pozytywnych. Z polskim mistrz świata, Polacy siatkarze z Francją przegrali, Krzysztof w pięknym, wspaniałym stylu wygrał i rzeczywiście mam ogromną satysfakcję w właśnie takim wymiarze społecznym, wymiarze ludzkim, dlatego że no, czytamy prasę rosyjską, czytamy strony internetowe, na przykład amerykańskie i naprawdę jest to, ja po prostu jestem jako Polak dumny, że w kraju, gdzie nie ma boksu olimpijskiego, gdzie nie ma żadnych sukcesów od wielu, wielu, wielu lat, jest w tej chwili pięściarz, który w dalszym ciągu z powodzeniem tak efektownie, w tak wspaniałych, heroicznych walkach broni tytułu mistrza świata.
Don Rafael stwierdził, że chciałby jak najszybciej zobaczyć Włodarczyka w USA. Czy taki pomysł też był brany pod uwagę?
Tak, no ja powiem w ten sposób, że no jest kilka nazwisk w Stanach Zjednoczonych, które, wiadomo, waga cruiser nie jest popularna w Ameryce, ale nazwiska są popularne. To jest Tarver, to jest Hopkins i jeżeli któryś z tego typu nazwisk by się udało do takiej walki doprowadzić, no to Chicago, powtórka, stadion baseballowy w Chicago i na pewno z przyjemnością byśmy to organizowali.
Waga ciężka to jest raczej melodia przyszłości na razie?
Ja powiem w ten sposób, że w wadze ciężkiej pieniądze są tylko jak się walczy z braćmi Kliczko. Tak naprawdę w tej chwili no, jest to taki dziwny okres w historii wagi ciężkiej, że jeśli chodzi o wyzwania sportowe, jest ich nie za dużo, jeśli chodzi o sukcesy finansowe, to poza walkami z braćmi Kliczko tych wyzwań tak naprawdę nie ma. W związku z tym patrzymy, zastanawiamy się, szukamy wariantu. Na pewno Krzysztof w swojej karierze przejdzie do wagi ciężkiej, ale czy to nastąpi od razu, czy jeszcze troszkę później, to za wcześnie w tej chwili mówić.